Cześć, moje drogie naluty. Witajcie w filmiku, w którym powiem wam o 9 maju, który będzie już niedługo, bo jest 1 maja. Postanowiłam nagrać ten odcinek, bo jest tyle plotek na YouTubie, że postanowiłam też coś o tym powiedzieć. Ponieważ 9 maja to jest dzień, w którym MovieStarPlanet zostanie usunięte. Ale tam naprawdę, powiedzcie mi, czy w to wierzycie. Ja tak średnio, ponieważ została rozsiana ta plotka przez użytkowniczkę MovieStarPlanet, zagranicznego MovieStarPlanet, Funny Bunny. Na zagranicznym MovieStarPlanet napisała ona posta. Na posta, no artbooka zrobiła, którym napisała po polsku, że ona zhakuje MovieStarPlanet i że wszyscy zaraz pomyślą, że jest to kolejne dziecko, ale ona nam powiedziała, że ona i grupa hakerów zhakuje MovieStarPlanet i że to nie są dzieci. Zrobiła też artbooka Q&A, którego niestety nie mam, ale opowiem wam. Pisała tam, że ma 16 lat, więc nie wiem, czy to prawda, ale myślę, że ona po prostu oszukuje, chce wywołać strach na MovieStarPlanet. Bo przecież, gdyby MovieStarPlanet tak naprawdę zostało usunięte, to pomyślcie sobie, wszystkie pieniądze za VIPy powinny zostać zwrócone, bo wydaliśmy na tę grę i jeśli zostałaby usunięta, to z nią nasze pieniądze zostałyby, no, przepadły. Na przykład pomyślcie, 9 maja ktoś nie wie o tej plotce, kupuje VIPa i bum, usuwają MovieStarPlanet i 200 zł stracone. No nie wiem, czy to jest po prostu prawda, ale wydaje mi się, że to jest po prostu plotka tej jakiejś pani Bani, chce rozsiać jakiś terror na MovieStarPlanet, żeby każdy się teraz bał i w ogóle. Napisała także w tym pierwszym jej artbooku, że gdy usuniemy MovieStarPlanet, będzie czasami dało się zalogować. Czasami. I wtedy będą krwawe motywy. Będą ubrania zakrwawione, takie hakerskie, no wiecie. A noc hakerów nie będzie trwała noc jedną, tylko cały tydzień. Więc tak naprawdę MovieStarPlanet jakby zostanie usunięte, ale będziemy mogli czasami się zalogować. Ale ja myślę, że to kłamstwo. Po prostu lepiej nie wierzyć w takie rzeczy i ta użytkowniczka tak pozmyślała w to wszystko, że żeby każdy uwierzył, ale tak naprawdę to nie jest prawda. No po prostu ja nie wierzę w takie plotki. Jeśli wy wierzycie, to po prostu mówię wam, żebyście nie wierzyli. Nie ma czego się bać, bo to, co ma się stać, to jest po prostu kłamstwo. Nieprawda. Ja myślę, że po prostu to jest tak nazmyślane. No nie wiem. Ale tak naprawdę na MSP też się działo dużo innych rzeczy. Na przykład jedna użytkowniczka pod nazwą Lotta 7007. Miała ona na swoim profilu flagę, po prostu no flagę. I tak wiemy, że się tak nie da zrobić. Miała w najlepszych znajomych Adolfa Hitlera, czego też się nie da zrobić. Nawet Charlesem. Choćby nawet gdy kliknęliśmy do tego użytkownika, wyświetlała nam się normalna użytkowniczka, ale najbardziej niepokojący był jej status. Allahu, Allahu, ich bet, coś takiego. No miała taki dziwny status. Niektóre słowa były nie po polsku, a niektóre po polsku. Po prostu Nie wiem, co to po prostu się dzieje, ale ja myślę, że 9 maj to kłamstwo, a to z tą Lottą to po prostu nie wiem, może ktoś coś nie zmyślał i tyle. Nie wiem, jak można tak po prostu robić i tak, bo wiecie, że w grę Tom grają także młodsze dzieci i gdy one po prostu znajdą taki film na YouTubie i go oglądają, to się tak wystraszą, a to są małe dzieci, one po prostu nie wiedzą, <clears throat> co to haker, czasami się wystraszą, że ich gra ulubiona zostanie usunięta. Nie mówię na przykład o was, tylko po prostu o tych młodszych dzieciach, takich, wiecie, młodszych. I ja naprawdę w to nie wierzę, ale ostatnio także nie zrobiłam screenów, ale w kawiarni w jedną noc hakerów zamiast kawiarni były numerki. Po prostu myślę, że to było wywołane za dużą liczbą osób w tej kawiarni i musiało powstać więcej kawiarni. Po prostu ich nie nazwali, tylko zanumerowali, żeby więcej użytkowników mogło korzystać z kawiarni. Także ostatnio w MovieStarPlanet było czarne tło. Myślę, że ktoś to wymyślił, że było czarne tło w kawiarni, po prostu zrobił screen, jak mu się tło nie załadowało i rozsiał panikę, że się zaczyna 9 maja. No naprawdę. Nie wiem, jak tak można, ale dobra. Ja myślę, że 9 maja to kłamstwo i lepiej w to nie wierzyć. Po prostu ta dziewczynka, dziecko Funny Bunny chce rozsiać terror na MovieStarPlanet, nawet połowę w tym artbooku słów jej zakratkowało i myślę, że teraz każdy będzie się jej bał. No nie wiem. Z grupą hakerów wyskakują MovieStarPlanet, a poza tym MovieStarPlanet ma tak dobre zabezpieczenia, że po prostu nie dałoby się dać jakimś 16-letniej hakerce, choć wiem, że ona pewnie nie ma 16 lat. I po prostu nie wiem. Także udało mi się znaleźć jej artbooka. Nie no, mi się udało znaleźć jej artbooka właśnie z tym Q&A, którego wam gdzieś wkleję. Nie wiem, czy ona po prostu chce, żeby była popularna, czy chce po prostu, żeby ludzie się jej bali. Ja myślę, że to i to, bo to jest niemożliwe i ja mówię wam od razu, nie wierzcie w to, ja się z wami żegnam i zapraszam do poprzedniego odcinka. Pa!